Tutaj bym się posłużył cytatem z raportu Cyfrowa Polska przygotowanym przez zespół Michała Boniego, z którego wynika, że nieprawdą jest, że głównym powodem, który prowadzi do wykluczenia cyfrowego w Polsce, jest brak dostępu do szerokopasmowego internetu czy brak środków na zakup komputera. Okazuje się, że jednym z najbardziej ważnych czynników, które powodują, że ktoś nie korzysta z internetu i komputera, jest brak odpowiednich treści. A w ramach anegdoty chciałem Was się zapytać, czy zauważyliście pewien skokowy wzrost aktywności pokolenia Waszych rodziców korzystających z komputera po pojawieniu się naszej klasy? Ja osobiście zauważyłem to poprzez fakt, że moja mama zaczęła robić szybciej przelewy internetowe zaraz po fenomenie naszej klasy, który może już w dużej mierze przeminął, jednak pozostawił za sobą kilka milionów ludzi z pokolenia roczników 60 w górę, które znalazły swoich znajomych, spotkały się na tą kawę czy herbatę, czy na coś więcej. Może już z tego portalu nie korzystają, jednak przyzwyczaiły się do odpalania internetu i znajdowania tam ciekawych treści, informacji, ludzi i relacji. Teraz, korzystając z tego fenomenu, staramy się nawiązać do tego i zaproponować coś dla osób związanych z edukacją. Jako że my oczywiście, żebyście Państwo byli świadomi, oferujemy produkty, które są płatne i są związane z oferowaniem kontentu edukacyjnego przez przeglądarki internetowe na zasadzie posiadania własnego konta, tak jak na naszej klasie na przykład. Programy, które kiedyś były dostępne na płytce, my po prostu włożyliśmy do internetu, do przeglądarki. No i oczywiście całe szczęście żyjemy z tego, że sprzedajemy go za granicą w Niemczech i innych krajach europejskich, ponieważ w Polsce po prostu jest bardzo mały popyt na tego typu usługi. I pytanie, co z tym zrobimy? Naszą odpowiedzią na ten problem jest stworzenie tego popytu poprzez rozdzielenie darmowych usług e-learningowych osobom związanym z edukacją. Usług tych mamy już trochę, więc mamy, że tak powiem, duży arsenał amunicji, które możemy zaoferować. Są to przede wszystkim kursy związane z nauką języków obcych. Aktualnie mamy w swoim portfolio już 3 języki. FunEnglish jest dla dzieci. Później mamy angielski, hiszpański dla dorosłych. Mamy jeszcze niemiecki. Niestety musicie mi Państwo wybaczyć, ponieważ nie zmieści mi się na slajdy. A za 3 miesiące skończymy jeszcze włoski, francuski i rosyjski. Tak więc zrobimy trochę tego. Szczęśliwie, tak jak wspomniałem, tłumaczymy go na inne języki, co nam, że tak powiem, pozwala wypłacać co miesiąc pensję pracownikom. A w ramach współpracy z nauczycielami chcemy im po prostu przedstawić ten wysokiej jakości content, aby umieli go docenić. Naszym problemem, oprócz braku popytu, jest fakt, że na rynku powstają co chwilę jakieś firmy, które oferują pewnego rodzaju kursy e-learningowe, które po głębszym zastanowieniu okazują się kursami, które polegają na tym, że raz w tygodniu dostaje się na maila PDF-a z ćwiczeniami. No jak ja ostatnio sprawdzałem w moim słowniku, to to nie jest multimedia edukacyjne, to nie są kursy e-learningowe, to jest po prostu kurs korespondencyjny w wersji e-mail.
Ale wiele osób tego nie wie, bo skąd po prostu mają wiedzieć, skoro nie mieli wcześniej żadnego kontaktu z e-learningiem, m-learningiem, b-learningiem, whatever. My staramy się poprzez dostęp z wysokiej jakości produktem dać im możliwość uświadomienia się, jakie są możliwości istniejące na rynku. Krzysiek wspominał, co nam się udało zrobić w ciągu 2 lat i tutaj doliczył rok na powstanie samego pierwszego kursu. Bo tak naprawdę jakby docieranie do naszych partnerów, czyli do bibliotek i szkół publicznych, rozpoczęliśmy tak naprawdę w kwietniu zeszłego roku. I od kwietnia zeszłego roku udało nam się dotrzeć do 850 bibliotek, 898 szkół w całej Polsce. Te dane się zmieniają z dnia na dzień, więc tutaj możliwe, że już są nieaktualne. In minus oczywiście. I teraz tak, celem naszym było od początku zwiększenie kompetencji tak bibliotekarzy, jak i nauczycieli. Oczywiście skorzystanie z naszych produktów, ale przy okazji musieliśmy odwalić cały kawał roboty związany z obsługą internetu, skrzynek mailowych i całej reszty, która jest zwyczajnie potrzebna, taką podstawą potrzebną do obsługi naszych kursów. Akurat nie bierzemy za to pieniędzy, a mam wrażenie, że robimy jeden z większych projektów podnoszących kompetencje tych grup zawodowych w Polsce, z czego jesteśmy oczywiście dumni. I okazuje się, że wcale nie trzeba robić POKL-a za kilka milionów złotych, żeby to zrobić. Co nam się również udało, to udało nam się zarejestrować w Ministerstwie Edukacji Narodowej pierwszy internetowy podręcznik, który został dopuszczony do użytku szkolnego. Jest to bardzo fajne, ponieważ nigdy wcześniej nie było podręcznika, który nie miał wersji zgrywalnej na płytkę czy na pendrive. Jesteśmy pierwszym podręcznikiem, który jest tylko i wyłącznie w internecie. Zajęło nam to parę miesięcy ciekawej dyskusji z urzędnikami, ale tu wielki szacunek dla nich, zgodzili się. Dostaliśmy również jakąś nagrodę od Fundacji Rozwoju Systemu Edukacji, czyli certyfikat jakości i innowacyjności. I teraz plany na ambitne do końca tego roku, do których Państwa zapraszam, o czym za chwilę, to dotarcie do pół miliona osób, uczniów, rodziców, nauczycieli, poprzez współpracę z 2000 szkół oraz 2000 bibliotek w całej Polsce w celu stworzenia zapotrzebowania na nowoczesne produkty edukacyjne, które sfinansuje ich dalszy rozwój. To jest klucz, dla którego w ogóle robimy tak dużo rzeczy za darmo. A klucz, dlaczego jesteśmy w stanie to zrobić w tak długim horyzoncie czasowym, no to powiedziałem przy okazji ekspansji na zagranicę. Teraz taki jeden wykres naukowy, obiecuję, że jest to pierwszy i ostatni. Jednak dlaczego podałem takie liczby jak 2000 bibliotek czy te pół miliona osób? Ponieważ naszym celem jest dotarcie do 16 tysięcy osób, 60 tysięcy nauczycieli, którzy stanowią około 16% całej populacji nauczycieli w Polsce. A na tym wykresie możecie Państwo zobaczyć krzywą adaptacji innowacji.
Cóż to znaczy? Znaczy to tyle, że każda innowacja, czy to jest poruszanie się pojazdem kołowym, dwukołowym, czterokołowym lub używanie małego komputera zamiast telefonu stacjonarnego, tak naprawdę nabiera rozpędu w momencie, kiedy około 16% populacji zaczyna z tego korzystać na co dzień. I te dwie grupy to są innowatorzy tak zwani oraz early adopters, czyli osoby, które bardzo szybko przyswajają wszelkiego typu nowinki, z całą pewnością albo Państwo jesteście nimi sami, przychodząc dzisiaj na dzisiejsze spotkanie, lub z pewnością macie taką znajomą osobę we własnym gronie znajomych lub w rodzinie, która wszelkie nowinki łapie jak osoby z osłabionym systemem odpornościowym katar w trakcie zimowego poranku. Dochodzimy po złapaniu tych 16% do tak zwanej przepaści, ponieważ jest to test dla każdej innowacji. Albo przekroczy się tą, można powiedzieć, masę krytyczną, po czym mamy szansę dotrzeć do pozostałych 80% populacji, lub cała nasza przygoda się kończy i zawijamy interes, zmieniamy zawód i tak dalej. Naszym celem jest poprzez nasze działania stworzenie właśnie tej masy krytycznej, która nam pozwoli zmienić po prostu zachowania ludzi. To są bardzo ciężkie rzeczy. Tutaj się na nikogo nie obrażamy, jakby zbyt łatwo było zmieniać zachowania ludzi, to komunizm pewnie trwałby do dzisiaj. Dobrze. Parę słów, dlaczego to robimy. Robimy to, ponieważ na całe szczęście możemy się utrzymać z wpływu z rynków zagranicznych, które tutaj wymieniam. Ponieważ potrzebujemy liderów opinii. Mamy nadzieję, że nauczyciele i bibliotekarze, do których docieramy, staną się swoistymi liderami opinii, którzy będą w stanie powiedzieć, że pewne produkty są wysokiej jakości, a inne nie są. Na dzień dzisiejszy tego nie ma. Na dzień dzisiejszy funkcjonujemy na rynku, gdzie wygrywa jedynie opakowanie i obietnice, które na nim są. Jest to troszkę przerażające, ponieważ opakowanie ładne jest dosyć stosunkowo łatwo zrobić. Dużo trudniej jest zrobić wysokiej jakości content. Dlatego potrzebujemy osób, które się znają na temacie i mają siłę i reputację, żeby uwiarygodnić swoje słowa i swoje opinie. A zależy nam na tym, żeby ostatecznie w Polsce powstał rynek, który, nie jak fundusze unijne oczywiście, które są, ale zaraz ich nie będzie. Tak naprawdę jeżeli chcemy, aby w długim okresie czasu na naszym polskim rynku, żebyśmy mieli grupę fachowców zajmujących się edukacją w nowoczesny sposób, potrzebujemy rynku, który będzie wchłaniał ich produkty, który będzie finansował ich pensje, będzie umożliwiał im opłacanie rachunków co miesiąc. I mam nadzieję, że nie będą to fundusze unijne, bo one dzisiaj są, za 5 lat ich nie będzie, później znowu będą. Nikt nie wie tak naprawdę, to nie jest coś, na czym można oprzeć swoje plany życiowe. Dzięki projektom unijnym na pewno nie dojdziemy do momentu, gdzie grupa osób w trakcie studiów podejmuje decyzję o robieniu fajnych kursów e-learningowych, jak dorosnę, jak skończę studia. To może tak naprawdę zapewnić dopiero stabilny rynek, gdzie będziemy mogli powiedzieć, że potrzebujemy mniej więcej tylu i tylu fachowców w przyszłym roku, którzy będą robić e-learning.
Pozytywne skutki dla edukacji, jakie my uważamy, że to przyniesie wielu naszych nauczycieli, to podnoszenie ich kompetencji, które są niezbędne, aby korzystać z naszego oprogramowania. Uczniowie uzyskują dostęp do interesujących gier edukacyjnych i filmów, z których składają się nasze kursy. I co jest bardzo ważne, też umożliwiamy tak naprawdę indywidualizację kształcenia, czyli wszystkie postępy, tak samo jak w Khan Academy, wszystkie błędy, sukcesy dziecka są zapisywane na bieżąco, raporty się same tworzą. Nie trzeba, że tak powiem, na koniec semestru siadać i nad każdym uczniem się zastanawiać, z czym dziecko miało problemy, bo po prostu system jest od tego, żeby śledzić. Takie proste, ale niezwykle ważne automatyzacje ułatwiają pracę nauczycielom. No, a my mamy nadzieję, że na końcu tego procesu będą funkcjonować na polskim rynku i się utrzymywać wysokiej jakości treści cyfrowe. I teraz jak to osiągamy? Osiągamy to w ten sposób, że współpracujemy z bardzo prężnymi instytucjami, które tutaj między innymi wymieniłem, a które nawet Gosia dzisiaj będzie prezentować za chwilę. I mam nadzieję, że uda nam się kolejne cele, które Państwu wymieniłem, osiągnąć dzięki kolejnym instytucjom, z którymi rozmawiamy, które może Państwo reprezentujecie. O, Alek widzę macha, Szkoła 2.0 macha, dziękuję. Jakby ktokolwiek był również zainteresowany, też się kręcę tu w pobliżu. Jakby ktoś miał pytania dotyczące kursów, które oferujemy, jakby ktoś był nauczycielem, który chce mieć dostęp do tych kursów za darmo, jak wspomniałem, również jestem dostępny do późna. Tak samo po konferencji zapraszamy Państwa wszystkich na pizzę i poczęstunek do nas do biura, tutaj jest 100 metrów obok, na ulicy Rapackiego, więc będzie można w takiej nieformalnej atmosferze sobie porozmawiać. A póki co kończę, ponieważ jest dużo osób zostało. Aha, tylko mnie koleżanka jeszcze prosiła, żeby wspomnieć, że 22 marca organizujemy bezpłatny konkurs językowy dla dzieci ze szkół podstawowych. Więc zapraszamy, żeby można się zgłaszać, będziemy robić rankingi fajne, są fajne nagrody. Zapraszamy serdecznie i całość jest bezpłatna. Dziękuję.
Dzięki, Bartku.